Witam. W tym wideo pokażę, jak podpiąć do AmiBrokera bazę danych generowanych w czasie rzeczywistym, która jest dostarczana od firmy Statica. W pierwszej kolejności, aby móc taką dane otrzymywać w czasie rzeczywistym, potrzebny jest program Notowania cztery, który w zależności od danego brokera ma różne nazwy. Po zainstalowaniu tego programu należy dokonać jednej czynności. Otóż z katalogu i miejsca, gdzie zainstalowany jest program Bossa Statica cztery, należy przegrać do AmiBrokera specjalny plugin, aby właśnie otrzymywać dane w czasie rzeczywistym. Znajdujemy miejsce, gdzie jest zainstalowany AmiBroker, następnie katalog plugins i tutaj kopiujemy wspomniany plugin. Należy ponownie uruchomić program AmiBroker, aby ta aplikacja sczytała nowo skopiowany plugin. W tym momencie pozostaje utworzyć tylko nową bazę danych. Z menu File wybieramy New Database. Tutaj wpisujemy nazwę dla, dla, dla bazy danych. Ja ją nazwę Notowania cztery. Zostawię zaznaczoną opcję Load this database at startup i wybieram Create. Należy wskazać właściwy plugin. W naszym przypadku dla notowań cztery tym pluginem jest Statica Data Plugin cztery. Jeżeli ktoś ma zainstalowaną poprzednią wersję programu Statica, czyli Notowania trzy, będzie to plugin Statica Data Plugin dwa. Wybieram nowo skopiowany plugin. W zakładce Local Data Storage zostawiam że rekomendowaną opcję Enable. W zakresie danych tutaj należy dokonać odpowiednich zmian. Ja wybiorę piętnaście tysięcy rekordów. Z uwagi na to, że w zakładce dotyczącej generowania minimalnego kroku notowań dla słupków wybiorę piętnaście minut, ponieważ interesuje mnie taki najmniejszy interwał czasowy. Pozostawię jeszcze wybrać ustawienia intraday. Pozostawiamy opcję Show twenty-four Hours Trading. Jedynie co należy dodać jeszcze, to wybrać opcję Allow Mixed E O D i Intraday Data, aby móc po prostu przenosić je między słupkami generowanymi dla wykresów intraday i wykresów dziennych, tygodniowych i miesięcznych. Wybieramy OK.
I pozostaje wyłącznie wybrać tutaj zakładkę OK. Przed przystąpieniem do rozpoczęcia pobieranych danych należy dokonać jeszcze jednych ustawień. Dotyczy to nazw, jakie należy wpisywać w zakładce Symbols bądź, bądź w tym oknie, aby móc pobierać dane. Do dyspozycji mamy dwie opcje. Albo posługujemy się tickerami, które znamy z giełdy papierów wartościowych, czyli na przykład dla akcji K G H M należy wpisać K G H, dla P K O B P, P K O lub ich pełne nazwy. Ja jestem zwolennikiem używania tickerów, dlatego pozostawiam opcję długie nazwy wyłączoną i już w tym momencie możemy rozpocząć pobieranie danych. Sprawdźmy, czy jest to możliwe. Zatem tradycyjna polska akcja K G H M. Program załadował akcję K G H M. Mamy wykres dzienny, tygodniowy, miesięczny. W zakresie danych intraday mamy wyłącznie ostatnią sesję, natomiast żeby pobrać dane intraday, należy wejść ponownie na zielony prostokąt informujący, że połączenie z, ze Statiką jest prawidłowe. Klikamy prawym klawiszem, wybierzemy pobierz dane. Opcja symbol K G H M zostawiamy, na razie mamy tylko jedną dane, dajemy OK. Program pobrał dane intraday dla wykresu godzinnego. Przełączmy się na wykres piętnastominutowy. Również jest tutaj są dane pobrane. Wpiszmy inne tickery P K O B P, a więc również się pokazuje. Wpiszmy P K O S A. Również mamy wykres tego waloru dla ostatniej sesji i znów musimy powtórzyć opcję pobierz dane, aby wykres został poszerzony o większy zakres. Możemy również spróbować pobrać indeksy, indeks W I X dwadzieścia, MidWIG. Oprócz danych z rynku polskiego firma posiada dane z rynku surowcowego oraz wybrane pary walutowe, przy czym tutaj należy się posługiwać już nazwami takich jak dostarcza firma Statica i tak na przykład dla ropy crude skrót tej nazwy to C L kropka F. Należy pamiętać, że niedostępne są dane dzienne, natomiast można wyświetlać wyłącznie dane godzinne. Ropa dla kontraktu terminowego dla indeksu S and P pięćset również jest dostępna opcja. Złoto miedź. Pary walutowe to oczywiście tradycyjnie euro-dolar, ostatnio popularny w Polsce frank, para dolar, jen. Więcej szczegółów na temat, jakie dostępne są instrumenty w Statice, można przeczytać na ich stronie lub u swojego brokera.